Cześć, jestem dziadkiem Piotrka i w dzisiejszym podcaście, w najbanalniejszym podcaście na świecie, Piotrek opowie o tym... Dobra, dziadek, już ja to powiem. Właśnie poznaliście mojego dziadka, wyimaginowanego dziadka. W dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć, dlaczego trudno jest mimo świadomości coś przezwyciężyć. Tego, że jestem świadomy, że robię źle jedząc o trzeciej w nocy, mimo że nie jestem głodny. Albo tego, że zachowuję się w sposób negatywny wobec siebie. Mówię sobie złe rzeczy. Albo przeglądam jak szalony TikToka, scrolluję i po prostu wszystko mi wybucha w mózgu. A teraz piękny jingle, który właśnie wymyśliłem. Banał, banał, tu, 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 tu. Ej. Wiem to, że przeglądanie TikToka, przeglądanie Instagrama dłużej, a w ogóle tak naprawdę na dużą, dużym stopniu, jest dla mnie bardzo toksyczne. Rujnuje mnie. Wyniszcza. Mentalnie. Automatycznie podświadomie zaczynam porównywać się. Ale co najgorsze, jakaś część mnie, jakaś pierwotna część mnie zaczyna zazdrościć tym ludziom. A to jest już najgorsze. A kolejna część reaguje w taki sposób, że dlaczego tego kogoś tyle ludzi ogląda? Moim zdaniem jest to bezwartościowe, wręcz nawet czasami szkodliwe, nie wykazuje żadnego talentu, umiejętności, pomysłowości, kreatywności, zarabia przy tym duże pieniądze, ja się staram, ja staram się przekazać wartość, wierzę w nią, mówię o niej, a ta osoba mimo wszystko ma więcej wyświetleń. Zarabia na tym dzięki temu większe pieniądze. Może, zresztą, no właśnie nie wiem, ale przynajmniej mogę tak przypuszczać, patrząc po swoich cyfrach, mogę to w jakiś sposób um, interpolować. I problemem jest to, że to się dzieje podświadomie, mimo że normalnie, kiedy nie przeglądam tego, to ja wcale się tak nie czuję. Nie zazdroszczę nikomu, gdy mijam kogoś na ulicy, nie oceniam w taki sposób negatywny, nie porównuję i nie odnoszę ich sytuacji życiowej do swojej. A przecież jest to bardzo mały wyrywek życia. Ja sobie z tego doskonale zdaję sprawę. Ale zdawanie sobie z czegoś sprawy wcale donikąd nie prowadzi. Spójrzcie. Palenie papierosów. Ile osób zdaje sobie sprawę, że palenie papierosów jest złe? No chyba każdy. Zresztą piszę to na paczce i myślę, że ciężko jest znaleźć osobę, która powie: tak, palenie papierosów jest zdrowe i lepiej palić niż nie palić. A mimo to wiele osób pali. Bądź popala. Albo nadużywanie alkoholu. Albo wiele innych czynności związanych na przykład z, ze złym odżywianiem. Każdy z nas to wie. Ale prawie każdy z nas też to robi. To jest dopiero zadziwiające. Bo bycie świadomym czegoś to jest za mało.
Tak samo jak ktoś jest świadom tego, że no nie osiągnie czegoś, jeżeli nie będzie robić czegoś wyjątkowego, nie będzie się w jakiś sposób wyróżniać, a mimo to boimy się, każdy z nas, podejrzewam, boi się wyjść z, z komfortu, z bezpiecznej swojej strefy, wyjść w inny rejon. Bo to tylko świadomość, racjonalne myślenie. O wiele trudniejsze jest przejście z racjonalnego poziomu do tego głębszego. No, nie, nieważne, czy to jest podświadomość, jakby to zwało, jakaś to tylko nazewnictwo, zresztą to nie jest istotne. Ale taka głęboko zakorzeniona świadomość, podświadomie myśl o czymś. Jeżeli ktoś ma mocno wpojony w sobie podświadomie przekonanie, że jest głupi, to jest głupi. Znaczy w takim znaczeniu, że o sobie tak myśli. I wcale nie musi być głupi realnie w porównaniu do reszty społeczeństwa. Ale tak o sobie myśli, więc to też rzutuje na to, że nie wykorzystuje swojego potencjału. I może być tego nawet świadoma ta osoba, że to nie jest prawda, bo to tylko świadomość. Ja jestem świadomy na przykład tego, że robię wartościowe rzeczy w internecie i, i bardzo mnie to cieszy, co robię, spełniam się w tym i odzew, odzew od was też jest niesamowity, ale w pewnym momencie, w którym szczególnie zacznę przeglądać social media, w którym wyskakują mi rzeczy, które niektóre nie proszę, o które wcale mnie nie interesują, automatycznie zaczynam czasami w to wątpić, mimo że świadom jestem. Ale widać na jakimś pewnym etapie jeszcze nie jest to we mnie tak w pełni podświadomości zakorzenione, żebym mógł zdać sobie, z... nie ruszało mnie to. I nawet nie wiem, czy jestem w stanie coś takiego w sobie wypracować. Czy są tacy ludzie, których w ogóle nie rusza to, co widzą w internecie. Nawet nie chodzi mi, że nie rusza, nie wiem, przemoc czy coś. Tylko w żaden sposób na nich nie oddziałowuje. I myślę, że mogliby być to jacyś socjopaci, czy jacyś inne tego typu sytuacje, bo ciężko jest być obojętnym, bo jesteśmy ludźmi i, każ- i, i, i pewne sytuacje społeczne nas poruszają, inne nie. Chyba każde w jakiś sposób poruszają, szczególnie kiedy się w nich zatopi. To mnie bardzo boli, że nie potrafię w stu procentach w gorszych dniach, w których jakieś mam negatywniejsze myśli o sobie, yy, trochę zwątpienie, akurat to dosyć często, jak wracam z wyjazdu, za, szczególnie za granicą, do Polski, to mam jakby stre-, ten P, P, jak to się mówi, P S D, Post Stress Disorder, No, nie do końca to jest to. <laughs> To po prostu takie przymulenie powrotem do rzeczywistości, że byłem na wyjeździe, było fajnie, a teraz o, rzeczywistość szara. Ona nie jest szara, jestem tego świadom, ale wtedy mam taki pierwszy dzień gorszy i właśnie dzisiaj jest taki dzień, bo wróciłem ze Szkocji wczoraj wieczorem. Edynburg, piękne miasto, bardzo malownicze, jakbym się właśnie przeniósł do jakiejś wioski, nie wiem, Hobbita, dobra, nie wiem, Hobbita nie oglądałem, więc to tylko moje wyobrażenie, ale nie dziwię się, że Rowling wymyśliła tam Harry'ego Pottera w jednej z kawiarni, bo tam jest taki klimat, jakby się było rzeczywiście w jakimś magicznym miejscu. Cudowne, cudowne, polecam. I właśnie to mnie w jakiś sposób, ten dzień jest dla mnie dzisiaj gorszy. Tak sobie o tym myślę. I zamiast właśnie zająć się czymś konstruktywnym, mimo że jestem świadom tego, że nie powinienem przewijać TikToka i tym podobnych rzeczy, tylko zająć się sobą najlepiej, bo wtedy o wszystkim innym się zapomina. To ja siedzę i przez godzinę go przeglądam i jeszcze bardziej pogrążam się w negatywnych myślach. Jeszcze bardziej rodzi się we mnie niepokój, jakieś negatywne skojarzenia, porównywania, ale nic z tego z konstruktywnego nie, wy- nie wynika. Ja nie pamiętam żadnej treści, którą przejrzałem. Żadnej teraz. A mi było to godzinę temu skończyłem. I postanowiłem, nie, zrób coś dla siebie, Piotrek. Nagraj, porozmawiaj, powiedz. I nie wiem, czy ten odcinek trafi do was. Jak trafi, to, to w sumie będzie to wyjątkowy odcinek, bo nagrany totalnie tak, jakbym nagrywał go tylko i wyłącznie dla siebie. Ale robię to też celowo. Podejmuję tę próbę. Chcę wyjść z myślenia. Chcę wyjść z pewnego bezpiecznego, bezpiecznej swojej strefy i mimo wszystko nagrać ten odcinek jeszcze głębiej. Celem jest tego to, żebyśmy, żeby sobie uświadomić, jak wiele negatywnych rzeczy sami sobie robimy, będąc tego świadomym. Bo ja jestem świadom tego, że przeglądam, już mówię, dobra, już muszę odłożyć i przeglądam. I są takie dni, w których nie potrafię do końca, coraz lepiej sobie z tym radzę, przyznam, ale nie do końca sobie potrafić i jeszcze potrafię. I jeszcze czasami zdarzają mi się takie dni, w których zapadam się w taki sen, mimo świadomości, że robię źle. Bo to nie jest tak, że ja nie wiem. Przecież ja mam mechanizmy, ja wiem, że dużo lepiej byłoby wyłączyć ten telefon, nawet w, napisać najbliższym z, o, osobom, w którym jestem w kontakcie, Przez godzinę mnie nie ma, jeżeli coś. Wyłączyć ten telefon, pójść na spacer, zająć się czymśkolwiek innym, ale tak, żeby nie mieć dostępu do telefonu. Ja o tym wiem, ale coś silniejszego ze mną przegrywa. Wygrywa znaczy. I to jest ta sytuacja, w której to jest po prostu wygodniejsze. Bo właśnie na przykład po fajnym wyjeździe wracam do kraju, do tak zwanej rzeczywistości, w której zmierzyć się muszę, chcąc nie chcąc, z jakimiś trudnościami. Tu muszę naprawić samochód, bo mi klimatyzacja nie działa. Nie są to wielkie rzeczy, ale nie chce mi się ich robić. <laughs> Chętnie bym ich uniknął. Czy tutaj mam zalany sufit w studiu i muszę to poganiać, bo, bo nie chcą mi naprawić, w ogóle jakieś cuda się z tym dzieją. Nie chce mi się tego. Wolałbym mieć to gdzieś, żeby tu się te, tego nie było. To nie są trudne rzeczy, ale one wymagają ode mnie podjęcia jakichś kroków. Ja wolałbym nie mieć takich obowiązków, tylko obowiązki, które są takie moje. A to nie są moje, bo ja nie chcę ich. Ale no, muszę ich wykonać. Ale z drugiej strony nie muszę, bo mógłbym na przykład mieć zalane, nie? Sufit i, i, i studio. Tylko to, czy to byłoby spoko? Nie byłoby spoko. Czy ta rzeczywistość związana z tym, że no trzeba zarabiać pieniądze i tak dalej na wyjeździe, nie martwię się o sprzątanie, o takie rzeczy i tak dalej. Ale czasami zastanawiam się, wracam tutaj i za czym ja gonię? Żeby nagrać podcast? Żeby ćwiczyć, grać na pianinie, żeby tworzyć nowe treści do internetu? A może ja powinienem w ogóle odejść od tego i te zarobione pieniądze wydać na w ogóle takie rzeczy jak wziąć i wyjechać, jechać po prostu przed siebie. Bo to jest ciągłe gonienie za czymś w życiu. Tylko najgorsze jest to, że myśląc, że zrobiąc właśnie na przykład wyjazd, ucieknę od czegoś. Albo na przykład, nie mam na myśli uciekania od życia, bo mi jest źle. Nie o to chodzi, bo czasami po prostu każdemu z nas, podejrzewam, przychodzą myśli, o, o jaka ta rzeczywistość, jaki ten świat, jakie to... Bardziej może ta rzeczywistość niż świat, to, to wiecie, przychodzi. I teraz pomyśl sobie, co powoduje, że właśnie tak się sabotujesz i przeglądasz, czy to TikToka, jesz złe rzeczy. To mi się przytrafia. Wiem, że nie powinienem jeść. Jest na przykład druga w nocy, wcale nie jestem głodny, ale czuję jakiś niepokój, czuję pustkę, czuję trudność, czuję wyzwanie i zatapiam się w tym. Mimo że jestem świadomy. Ale są pewne rzeczy, które już w sobie w tak wryję mocno, że dużo łatwiej mi jest sobie z nimi radzić. Jak na przykład to, że okej, ja jestem tylko świadom tego, że żeby nauczyć się grać i śpiewać na pianinie tak, jakbym chciał, muszę codziennie ćwiczyć. To jest świadomość i łatwo mi to przerwać. Coraz trudniej, bo coraz dłużej to robię. Czyli im dłużej to robię, tym trudniej mi przerwać, bo troszeczkę staje się to jak powietrze. Jak taki, jak chleb, który chce się zjeść, żeby taki świeżutki, rzemieślniczy, własnoręcznie upieczony chleb, świeży, pełnoziarnisty, z różnymi ziarnami, taki wychodzi tak z piekarnika, taki chcesz aż go zjeść, jest cudowne. I to jest, aż tak się zapętliłem w mówieniu o tym chlebie i go sobie tak wyobraziłem, że jest taki cudowny, że zapomniałem <laughs> właściwie, do czego zmierzałem, co chciałem powiedzieć. Ale o, właśnie, dobra, już wiem. Wróciłem do mądrości swojej. Że to, że ja dłuż, coraz dłużej, częściej robię to, to po prostu wchodzi mi to w krwiobieg, przechodzi jakby do podświadomości. Ja się upewniam w tej świadomości. Ja też w, w sobie to zintensyfikuję, robiąc to regularnie. Zapisuję się w to w mojej głębszej, coraz głębszej, coraz głębszej pamięci. To jest jak z przekonaniami. O tym już po-, coś napomknąłem. Bo jeżeli ja sobie wmawiam, że nie zasługuję na to, co mam, na to, co osiągnąłem, powtar- nawet nie tyle powtarzam sobie, że chodzę i powtarzam, nie zasługuję na to, co mam. Tylko w każdej jakiejś myśli, bądź w wielu, ciągle utrwala się to przekonanie, to tak właśnie coraz bardziej się człowiek w to wierzy. Ja zaczynam w to wierzyć. A to przeszkadza mi w przechodzeniu dalej, bo sam stawiam sobie granice, że i tak to, co mam, to jest za dużo niż zasługuję. Czy na przykład y, pamiętam y, takie powiedzenie, że przy jedzeniu się nie gada. Marmolada, czekolada, przy jedzeniu się nie gada. I ogólnie tego, jak żeby jako dzieci i wszyscy siedzieć cicho przy jedzeniu. I to pokuto-, pokutuje takim przekonaniem, że nie może być jakąś przyjemnością, taką ucztą jedzenie, czego, czymś takim. Trochę mam wrażenie, że brakuje takiej celebracji w Polsce jedzenia, że siadasz, jest dyskusja, spotkanie z najbliższymi, no z ludźmi, których się kocha, uwielbia i są cudowni. Po prostu siedzieć, rozmawiać i delektować się dobrym jedzeniem, dobrym alkoholem, czy, czy dobrymi napojami, czymkolwiek. Pysznymi rzeczami. Jest jakieś wpojenie, nie gada się, więc to jest takie szybko, szybko, szybko.
Tak o tym ostatnio myślałem. Oczywiście takich przekonań jest wiele. One przechodzą coraz głębiej. Jeżeli ktoś będzie od dziecka ci powtarzał, że bogaci ludzie są złodziejami źli, to w końcu w to uwierzysz. Więc nie chcesz być złym człowiekiem, więc nie chcesz być bogaty. Oczywiście to jest spłycenie i całego przemyślenia, bo świadomie możesz myśleć, że chcesz, ale tak głęboko coś siedzi, że przeszkodzi ci w tym, żeby dojść do pewnych rzeczy. Jeżeli ja będę uważał, że nie zasługuję na to, żeby ktokolwiek słuchał tego podcastu, to jeżeli ktoś będzie słuchał nawet sto osób, to ja już będę myślał, że to jest za dużo i coś będzie mnie wewnętrznie powstrzymało, żeby ro- powstrzymywało, żeby robić to lepiej, żeby jeszcze bardziej się zaangażować. Takie wrażenie jak klątwa sukcesu, nazwę to. Strach przed osiągnięciem sukcesu. Co się stanie, jeżeli osiągnę sukces? Dla każdego sukces jest czymś zupełnie innym i to jest zrozumiałe. Ale gdy blokada w głowie mówi ci, to jest za dużo, nie zasługujesz na to. To jest taki strach przed tym, żeby to, co się robi, urosło do wyższych stadii, żeby być w tym lepszym, że podświadomie sabotuję siebie, żeby tak nie było. Sam sobie zdaję z tego sprawę, bo kilkukrotnie złapałem się na tym, że coś zbliżało się jakimiś krokami, przebijało, że coś wejdzie, co, czym się zajmuję, na wyższy poziom i ja to w jakiś sposób ubijałem. Może nawet nie tyle ubijałem, co zwalniałem, bo się bałem tego, że to mnie przerośnie, bo nie jestem gotowy w tym znaczeniu, jakie mam przekonania, że mm, jestem zwykłym chłopakiem z Podlasia, o, tam jakimś takim nieśmiałym, nie, w szkole myślałem, że jestem brzydki, nieprzystojny i w ogóle. I to cały czas ze mną pokutuje w coraz mniejszym stopniu, mimo że mam trzydzieści dwa lata. Minęło sporo lat od szkoły i od tego, że już o, to, o sobie tak nie myślę, ale to, że ja jestem tylko świadomy tego, że jestem wartościowy, to z dnia na dzień kiełkuje. Ale nie jest tak wykiełkowane, że uważam czasami, taka myśl przychodzi, ale, ale ja nie jestem aż tak wartościowy to, co robię i nie zasługuję na jeszcze większy sukces. To i tak jest dużo, co osiągnąłem. Nie marzyłem o tym. No i to mnie blokuje i podejrzewam, że wielu z was. I teraz słuchaczu, słuchaczko, tak, ty, zatrzymaj się.
I pomyśl o sytuacji, w której stoisz przed dużą szansą. Pojawia się ona, pracujesz na nią. I czy boisz się, że ci wyjdzie, że to przerośnie cię? Boisz się, że coś cię przerośnie? I dlatego się tego nie podejmujesz bądź wyhamowujesz? Za dobrze ci idzie. To jest te powiedzenie, nie wiem, dobra, trochę je sobie spreparuję. Nie może być dobrze ciągle, że będzie zaraz źle. Takie przekonanie. Albo, że pewne rzeczy są zarezerwowane tylko dla takich ludzi. Albo, że artyści to świrusy, pijacy, nieodpowiedzialni ludzie. Albo, że biznesmen czy przedsiębiorca to złodziej, hochsztapler, cwaniak, krwiopijca i, i, i wyżeracz. Albo przekonanie, że aby osiągnąć sukces, trzeba dać dupy. Dużo tego jest. Dużo rzeczy, które blokują. Wpajane są nam od dziecka i trudno je z siebie wy-, wy-, wyrzucić. Trzeba nad tym pracować bardzo długo i mieć w sobie wiarę, zaparcie i chęć do tego, żeby troszeczkę się wyzbyć tych negatywnych rzeczy. Bo nawet nie chodzi tam bycie milionerem, miliarderem, jeźdzenie drogimi furami. Dla każdego co innego jest ważne. Ale bardziej o tą taką większą swobodę, większ-, mniej napięcia tego negatywnego, którego można się w jakimś stopniu wyzbyć. Nie chodzi mi tutaj o zażycie tabletki szczęścia, jak w, było w Huxley Nowy Wspaniały Świat książce, że ludzie po prostu tylko szczęście byli, co było właściwie też ich zmorą, bo to nie tylko o to chodzi. Ale wysnuć się z takich więzów to będzie piękne. I tego wam wszystkim życzę, żeby tak było. Sobie też tego życzę. I zmagam się z tym, walczę z tym każdego dnia i życzę wam siły i wytrwałości. Dziękuję za słuchanie. Możecie słuchać podcastu na YouTube, Apple Podcast, Google Podcast i wszędzie, wszędzie na świecie, gdzie to jest, gdzie są podcasty. Znajdziecie mnie na Instagramie P Bialasiewicz. Jeżeli to słyszycie, to jednak zdecydowałem się opublikować ten odcinek i napiszcie, albo nie, nie piszcie, po co właściwie. Chociaż miłe jest to, jak piszecie rzeczy, także cześć. Uwierz w siebie, tylko to ci powiem. Uwierz w siebie, tylko to ci zaśpiewam. Uwierz w siebie, tylko to ci powiem. Każdy z nas zasługuje na szczęście, każdy z nas zasługuje na miłość, a szczególnie ty.